Wybory samorządowe za nami, choć w niektórych miejscach odbędą się jeszcze drugie tury, tam gdzie kandydaci na prezydentów miast nie zdobyli bezwzględnej większości głosów, to jest pięćdziesiąt procent i więcej. Takich wyborów, tak fatalnej organizacji, tylu fałszerstw, nadużyć, chaosu wywołanego przez członków komisji wyborczych na wszystkich szczeblach, z Państwową Komisją Wyborczą włącznie, nigdy w Polsce jeszcze nie było. Ustalenia Państwowej Komisji Wyborczej są trudne do przyjęcia, są całkowicie niewiarygodne. I nawet totalna zapaść systemów komputerowych, które miały liczyć głosy, nie tłumaczy bałaganu. Państwowa Komisja Wyborcza podaje ciągle jakieś cząstkowe wyniki, zaprzeczając wcześniejszym. Pierwsze ustalenia dawały bowiem zwycięstwo Prawu i Sprawiedliwości, drugi wynik miało uzyskać P O, a trzeci, niezły nawet, P S L. Jednak kolejne wyniki cząstkowe podawane przez Państwową Komisję Wyborczą po kilkudziesięciu godzinach całkowicie odwróciły kolejność i dały ogromne, niewiarygodne zwycięstwo P S L-owi. Potem ustaliło na drugim miejscu P O, a gdzieś daleko w tyle ustawiono Prawo i Sprawiedliwość. Takie zmiany w ogóle jednak nie są możliwe. Ogromna ilość fałszerstw, rekordowa ilość tak zwanych głosów nieważnych, jak na przykład w Malborku, gdzie co czwarta osoba nie potrafiła rzekomo wypełnić karty do głosowania i postawić jednego krzyżyka w jedną kratkę, wykrycie pojedynczych włamań do systemu obliczania głosów i zorganizowany atak jakichś hakerów na ten system, usuwanie z kart wyborczych list Prawa i Sprawiedliwości, podsuwanie wyborcom do głosowania kart już wcześniej przez kogoś zakreślo-, zakreślonymi nazwiskami, pokazuje skalę skandalu. Wybory samorządowe okazują się gigantycznym państwowym skandalem i farsą. Dziwi w tej sytuacji bierność i spokój władz państwowych, które przyglądają się temu w istocie zamachowi na demokratyczne wybory w Polsce, na konstytucyjne wolności Polaków, ich prawa wyborcze, konstytucyjne prawo do pełnej jawności życia publicznego, w tym procedur obliczania wyników wyborów. Nie widać działań prokuratorskich, nie ma zaniepokojenia sytuacją u pani premier ani marszałka Sejmu. Bagatelizuje sprawy rzeczniczka prezydenta państwa. Rządowe media jak zwykle zarzucają Polakom histerię i wyciszają tę jawną wyborczą prowokację przeciwko państwu polskiemu, przeciwko nam. W czyim interesie? Demonstracyjne, bezczelne lekceważenie wyborców przez organy państwa jest nie do zaakceptowania. Niestety udało się obecnemu układowi władzy P O, P S L, S L D i Palikotom stłamsić Polaków, którzy nawet nie reagują już specjalnie na to wielkie oszustwo, które własnymi oczami oglądają. Tak wmówiono w T V N, Gazecie Wyborczej, mediach rządowych nam, że jesteśmy ciemni, głupi, że odpowiadamy za eksterminację Żydów w czasie drugiej wojny światowej, że jesteśmy leniwi, że jesteśmy rasistami, homofobami, że jesteśmy brudni, śmierdzimy kanapkami z jajkami. Tak nam skutecznie wmówiono, że zmieniono nas, walecznych, kiedyś dumnych Polaków, w bierną, strachliwą masę, która boi się nawet iść do szkoły lub przedszkola i zaprotestować przeciwko seksualnemu demoralizowaniu naszych własnych dzieci i wnuków.
Co się z nami stało? Proszę Państwa, właśnie jest kolejny akt odsłony zabierania nam naszej ojczyzny, a wy nic? Trzeba się organizować, pisać do władz, żądać wyjaśnień. Czy można być bardziej publicznie upokorzonym niż jawnymi prowokacjami wyborczymi? Władza jest w naszych, Polaków, rękach, a nie oby jakiegoś aktualnego układu władzy. Warto przypomnieć sobie jednak niedawne słowa byłego premiera Tuska, który zdążył ewakuować się do Brukseli. I tutaj cytuję mniej więcej luźny sens wypowiedzi. Zrobimy wszystko, by władzy oszołomom z PiS, bo tak określa się legalną parlamentarną opozycję, czyli jedną trzecią Polaków, czyli zrobimy wszystko, by władzy oszołomom nie oddać. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, również innymi niż prawne metodami, bo musimy, czyli niby Platforma, ratować demokrację. Tak właśnie mówił samozwańczo pan Tusk. Więc teraz widzimy, patrząc na wybory, które z założenia winny przecież w cywilizowany sposób ustalać i ewentualnie przekazywać władzę, jak P O i różne siły z nią związane, formalnie i nieformalnie, walczą o swą w cudzysłowie demokrację, rozumianą jako utrzymanie zdobytej władzy za wszelką cenę, wszelkimi sposobami. Proszę Państwa, obudźcie się!